Rozpoczynamy. Rozpoczynamy, chociaż ja jeszcze nie widzę, czy rozpoczynamy, ponieważ nie, nie widzę nikogo. Nie wiem, czy się rozpoczęło, bo nie mam komunikatu, że się rozpoczęło. I tak sobie, i tak sobie tylko patrzę. O, jest, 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 widzę, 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 jesteście, jesteście, super, super, dobra. No to mogę zaczynać bez tak. Tak, no, Magda już mi dała znać, super. Strasznie się cieszę, strasznie się cieszę. Dobra, no to widzę, że jesteście. O, super. Dobra, to już zaczynamy. Yy, to już zaczynamy bez przedłużania, bo, bo chyba dzisiaj wyjdzie troszeczkę krócej, bo <laughs> słuchajcie, te odgłosy, taki szum, który dobiega z, z pokoju obok, mimo zamkniętych drzwi i mimo tego, że jest rozdzielony kuchnią i przedpokojem. To jest odgłos plotera, bo Marcin wziął urlop, żeby wycinać naklejki. <laughs> Także wziął na dzisiaj urlop, siedzi, wycina naklejki. Co prawda był taki plan, był taki plan, żeby się pojawił za moimi plecami, wiecie, z takim, nie, z taką kartką, z takim plakatem, nie, że ona zmusza mnie do wycinania naklejek, ale jak, ale jakoś tak, tak nie wyszło. Dobra, to zaczynamy. Mam na imię Ania i w piątkowym cyklu Bullet Inspiracje prezentuję Wam moje sposoby i pomysły na szybkie i estetyczne planowanie. Oczywiście zachęcam jak najbardziej do inspirowania się, ale przede wszystkim do eksperymentowania i dopasowywania pomysłów do swojej sytuacji. I dziś znowu będzie live bardzo praktyczny i w zasadzie podkreślający to, o czym mówię zawsze na początku, yy, czyli to, aby zawsze wszystko dopasowywać do siebie. Yy, I dziś poza tym, po raz pierwszy, słuchajcie, prezentuję inspirację nie swoją, ale inspirację jednej z Was. Pomysł jednej z Was. Autorką tego pomysłu jest Bujonetka. Bujonetka, na której Instagram, na której konto Was serdecznie zapraszam. Zobaczycie tam naprawdę mnóstwo, mnóstwo pomysłów na fantastyczne planowanie. Więc na konto Bujonetki na Instagramie Was zapraszam. I to, co dzisiaj zobaczycie, to, to wymyśliła właśnie Bujonetka. Ja się za chwilę przełączę, żeby już pokazywać i jednocześnie mówić, żeby nie przedłużać. Już mam tutaj przygotowane wszystkie rzeczy. Pewnie mi... A. Dobra. Słuchajcie. Zacznę od takiego wstępu. Jakiś czas temu jedna z Was, chyba Kasia, poprosiła mnie, abym przygotowała zestaw naklejek sportowych. I powstał taki zestaw. Powstały naklejki sportowe, wiecie, ze sportowcami, takie te kółeczka z takimi y, czynnościami sportowymi. Ale że ja tak, wiecie, ze sportem to mam mało wspólnego. Robiłam to wszystko tak na czuja. Zrobiliśmy między innymi zestaw y, trackerów. Te trackery macie właśnie y, przed sobą.
I one są w różnych wersjach. Są takie pojedyncze, że sobie można przykleić na przykład na tydzień i tutaj tu jest miejsce na to kółeczko właśnie z czynnością, że tu można wkleić, nie wiem, bieganie, rower, jogę. Taki był nasz zamysł oczywiście. Jogę, nie wiem, wspinaczkę górską, wszystko, dokładnie, dokładnie wszystko, narciarstwo, wszystko. Tu wklejamy kółeczko. I tu sobie monitorujemy przez tydzień, czy tam w każdym dniu tygodnia ćwiczyliśmy, nie? Jest też wersja taka, że można to wkleić w jeden dzień i tutaj mamy numerki i sobie można patrzeć, czy nie wiem, siedem razy dziennie, tak? Naklejamy sobie na górze numerek, czy siedem razy dziennie ten aerobik ćwiczyliśmy. No i taki był nasz zamysł. I tutaj mamy tak pojedyncze, mamy potrójne, bo tu można, nie wiem, trzy aktywności sobie monitorować. Tutaj też mamy potrójne te tygodniowe. A tutaj wspólny arkusz. O, a tu jest nawet tych trackerów pięć, czyli można sobie na górze nakleić albo na dzień pięć tych czynności, albo na tydzień pięć tych czynności i monitorować. I słuchajcie, to powstało w zamyśle jako trackery do czynności sportowych, czyli monitorujemy swoje treningi, monitorujemy, czy biegamy, czy chodzimy, czy jeździmy na rowerze, czy cokolwiek. Taki był zamysł. I u mnie, zaraz Wam to pokażę, u mnie miało to formę przy dniówce, przy dniówce naklejałam sobie kółeczko z jeżdżeniem na rowerze i takie były jeszcze drugie trackerki mm, z chodzeniem i tutaj sobie, i tutaj sobie zapisywałam ilość kroków. I to można było przy dniówce robić. I jeszcze Wam pokażę. Można to było robić przy tygodniówce. Jak się miało tygodniówkę, to ja sobie na przykład naklejałam rower, nie? Poniedziałek, wtorek, środa i zaznaczałam, czy w dany dzień na tym rowerze jeździłam. I taka była, taka była pierwotna wersja i taki był pierwotny zamysł. Ale słuchajcie, taka osoba jak Bujonetka wpadła na coś o wiele, o wiele bardziej fantastycznego. I podoba mi się właśnie to, że ja mam na coś, na wykorzystanie czegoś jakiś pomysł, a wy macie na to sto o wiele lepszych pomysłów. I zobaczcie, co Bujonetka zrobiła. Już Wam tu rozkładam, bo to są zdjęcia z jej Instagrama, z jej story. Pozwoliła mi wykorzystać. Zobaczcie. Patrzcie, jak ta dziewczyna fantastycznie wykorzystała trackery, które w zamyśle miały być sportowe. Wykorzystała kółeczka, które niekoniecznie są sportowe, ale sportowe też, ale wykorzystała te kółeczka z innymi czynnościami. I tak na przykład tutaj przy tygodniówce, nie, na górze sobie nakleiła dni tygodnia. Tu przy tygodniówce wykorzystała na przykład yy, tą naklejeczkę z autem, czy ze spotkaniem z rozmowami, czy ze sklepem. Tak samo zobaczcie tutaj.
O! Słuchajcie, gdy ja to u tej dziewczyny <laughs> zobaczyłam, to ja się po prostu zachwyciłam. Mi by przez myśl nie przeszło, że trackery w zamierzeniu sportowe można tak naprawdę wykorzystać do czegokolwiek innego, nie tylko do tego sportu. I to z tego, co widzę, to chyba u Bujonetki będzie już, już chyba na czerwiec, bo to są truskawki, a może niekoniecznie. W każdym razie, po pierwsze, poprosiłam ją, aby mi pozwoliła Wam to pokazać i o tym powiedzieć. Także na jej, u niej, u niej też możecie to zobaczyć i, i Was też zapraszam. Ale pozwoliła mi też to wykorzystać. I słuchajcie, u mnie w czerwcu, w tygodniówce już się coś takiego pojawiło. I ja sobie wykorzystałam akurat, no łap ostrość, o, ja sobie wykorzystałam ten tracker akurat na pięć czynności. Wiecie, ten w zamierzeniu na pięć czynności sportowych. I też sobie wkleiłam już własne naklejki. To są z tego arkusza y, czerwcowego. Yy, czyli ja sobie tutaj wkleiłam ten z newsletterem, kiedy go wysyłam. Yy, rowerek, zakupy, pranie i, i, i wizyty na poczcie. I na górze sobie nakleiłam tą naklejkę z dniami tygodnia i też będę sobie mogła za pomocą tego monitorować różne inne czynności. Słuchajcie, wcale nie tylko sport. Ja wiem, to jest może rzecz prosta, bo tak naprawdę patrząc na to, kiedy już się to zrobiło, to jest banalnie proste. Tylko yy, wydaje mi się, że najtrudniejsze jest wpaść na ten banalnie prosty pomysł. Bo gdy my już na niego wpadniemy i go realizujemy, no to on już jest prosty, prawda? Także słuchajcie, korzystajcie z tego też. Niekoniecznie z, z trackerów sportowych można korzystać dla, do sportu i do monitorowania sportu. Korzystajcie, wykorzystujcie. I ja Wam jeszcze pokażę, bo to był, to był, to był jak, jak gdyby główny temat tego, co chciałam Wam pokazać. I dwie, dwie nauki z tego. Po pierwsze, że możecie to sobie brać i wykorzystać. Mam nadzieję, że Bujonetka się nie obrazi. A tak w ogóle to odwiedźcie ją na Instagramie i polubcie, i zaserduszkujcie, i podziękujcie za taki wspaniały pomysł. A druga, druga nauka to jest właśnie taka, żeby patrzeć, yy, patrzeć niestandardowo na różne rzeczy i właśnie yy, wykorzystywać tak, jak Wam pasuje, a nie jak na przykład gdzieś widzicie, yy, bo, bo popatrzcie, jakie wspaniałe rzeczy z tego wychodzą. Także to jest, to są, to są dwie, dwie takie nauki, które, które chciałabym, aby popłynęły dzisiaj w eter. A oprócz tego pokażę Wam coś jeszcze, bo Marcin, oprócz tego, że brał na dzisiaj urlop, żeby Wam drukować, to jeszcze wczoraj siedział do wpół do trzeciej w nocy i dodawał coś do sklepu. No i już mówię, co dodał do sklepu. Ha, Kasia już widziała, bo widzę, że zamówiła. Dodał do sklepu ten arkusz z tymi naklejkami robótkowymi. To są naklejki z okazji Światowego Dnia y, Robienia na Drutach w Miejscach Publicznych. I tutaj są takie różne robótkowe naklejki.
Ale oprócz tego, tak jak mówiłam, i to są takie świeżutkie, wyjęte prosto z plotera, bo mi Marcin je na dwie minuty przed dziesiątą donosił tutaj wydrukowane. To są naklejki z okazji Dnia Sushi, który mamy osiemnastego czerwca. I to są, słuchajcie, takie fajne, małe sushi. Wbrew pozorom to nie jest zielona kupa, gdyby ktoś myślał. To nie jest zielona kupa, to jest wasabi. Ale ja dopiero później zrozumiałam, że to jest wasabi. Nie wiem, czy się mówi wasabi, czy inaczej. Ja mówię, ja mówię wasabi, nieważne. Ale są słodkie, nie? Szczególnie <laughs> właśnie te zielone. No i tu jest, to jest taka wersja, mm, znaczy, no dwa arkusze są z ty, ty, tych sushi. To jest taka wersja bardziej taka, taka zabawna, a tu jest wersja taka bardziej normalna. <laughs> Ale też są fajne. No i słuchajcie, też na prośbę jednej z Was, i to już mam wydrukowany, także yy, już, już, już też Marcin dodał do sklepu. Różowe piórka zamieniły się na niebieskie piórka i już jest wersja niebieska. Specjalnie też drukowaliśmy naklejki, żeby Wam pokazać i tutaj widać, one są bardziej niebieskie po wydruku. To jest kwestia, wiecie co, i kalibracji monitora i tego, jak się przygotowuje grafiki. Tam na stronie być może one bardziej wpadają w taki fiolet, kobaltowy, może, nie wiem. Ale to one wychodzą po wydruku, wychodzą takie bardziej nie, niebieskie. Także, to, także specjalnie po to drukowaliśmy, żebym, żebym to Wam pokazała. I mamy w planach oczywiście, już się może przełączę, o, widzieliście przez moment moją czerwoną obwolutę do telefonu. Słuchajcie, mamy w planach oprócz tych niebieskich piórek, mamy w planach jeszcze fioletowe, a jakbyście mieli pomysł na jakiś, na jakiś jeszcze inny kolor, to akurat te piórka można, można zamieniać na, na różne inne kolory, więc możecie też mi napisać propozycje w komentarzach. No i bardzo, bardzo mi się podobał Wasz odzew na moje wczorajsze pytanie, także będziemy po tych piórkach teraz. Najpierw będziemy robić naklejki na lipiec, czyli lawendę z oliwkami, a zaraz tydzień później, czyli już w czerwcu, będziemy robić, yy, liftingować też ten zestaw kawowy z ubiegłego roku. I to by dzisiaj było na tyle, ponieważ za chwilę przychodzi Ela robić mi włosy i bardzo się cieszę. <laughs> To, to, to dlatego dzisiaj krócej. No i dlatego też, że się zabieramy z Marcinem za robienie następnych naklejek i za wycinanie i żeby przed godziną piętnastą pójść na pocztę z częścią przynajmniej wyciętych zamówień, żebyście je dostali jak najszybciej. Ja Was oczywiście zapraszam we wtorek o dziesiątej na grupę Dziewczyny nie tylko z Kotliny, na inspirującą kawkę oraz w piątek o dziesiątej tutaj na profil Inspirowanki, na Bullet Inspiracje. I tym razem, to też już zapowiedź mała, tym razem też będę y, Znaczy nie będzie to pomysł, tak jak dzisiaj pomysł jednej z Was, ale będzie to pytanie z jednej z Was, ponieważ, yy, yy, ponieważ jedna z Was chciała, abym wytłumaczyła dokładniej używanie, yy, stosowanie pewnego rodzaju naklejki, więc ja się to postaram wyjaśnić w takim kontekście, skąd to się wzięło, skąd w, skąd w ogóle się wzięła ta naklejka, jak ja to realizowałam wcześniej, jak ja to realizuję teraz, jak wykorzystuję w praktyce oraz, yy, oraz może Wam wpadnie wtedy jakiś inny pomysł na dokładnie wykorzystanie te, yy, no, tego samego typu tej, tej, tej naklejki. Także jeżeli byście też mieli jeszcze jakieś pomysły, yy, które miałabym przedstawić, albo jeżeli byście chcieli właśnie innych zainspirować swoimi własnymi pomysłami, to też do mnie piszcie. Ja bardzo chętnie Wam pokażę, zaprezentuję tak samo właśnie jak, jak te świetne pomysły bujonetki. Ja do tej pory nie mogę wyjść z podziwu, bo to jest tak proste, tak proste, naprawdę tak proste, a mi tak ciężko było się, wiecie, przestawić z tego myślenia z, z trackerów sportowych na trackery ogólne. Za proste po prostu i jakoś tak, yy, tak mi to nie wpadło. Także bardzo dziękuję, bardzo dziękuję Bujonetce za to, że się nami, z nami tym pomysłem podzieliła. Yy, No i zapraszam Was jeszcze do sklepu Bullet Dragon, gdzie właśnie Marcin wczoraj do trzeciej w nocy dodawał nowe, nowe rzeczy, czyli te, te, które Wam przed chwilą pokazałam. Aha, i jeszcze jedno, do dwudziestego szóstego maja, czyli do wtorku, yy, możecie jeszcze na stronie wziąć udział w rozdaniu. W rozdaniu z okazji dziewięciuset polubień strony i będzie, jest tam między innymi, potem są, wiecie, jakieś tam, nie wiem, teraz mam daleko, nie będę, nie będę sięgać, yy, są do, yy, mam zeszyty, tak, dwa zeszyty chyba, yy, pióro szklane, atramenty, ale słuchajcie, dodatkowo bon na dziewięćdziesiąt złotych yy, na naklejki jest do, no nie powiem do wylosowania, bo nie losuję, tylko wybieramy, ale można tak, można zdobyć bon na dziewięćdziesiąt złotych yy, na naklejki, także do wtorku, do dwudziestego szóstego maja zapraszam na rozdanie na stronie. No i to by było dzisiaj na tyle, krótko, ale inspiracja była i za tydzień też zapraszam Was na e, naklejkowo, buletowo, planerową inspirację. A ja już się udaję do Marcina, do, do drukowania i do projektowania nowych naklejek. Pa, pa!